Poranny gość Radia Zachód.
Dzień dobry, Łukasz Brodzik, kłaniam się Państwu serdecznie. Moim Państwa gościem jest pani Ewa Skrbeńska, dyrektor Lubuskiego Oddziału Narodowego Funduszu Ochro- Narodowego Funduszu Zdrowia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam.
Chciałem powiedzieć ochrony zdrowia, bo no właśnie, chronieniem zdrowia to lekarze zajmują się, to prawda, no ale czasem trzeba też nie tylko zapobiegać, ale i leczyć. I N F Z także jest tym, tą jednostką, tym organem, który, do którego zostało postawione zadanie także finansowania leczenia tych wszystkich uchodźców, którzy przybywają do Polski.
Dokładnie tak. Tak jak Państwo już pewnie wiecie, osoby, które przyjeżdżają na teren Polski z Ukrainy, mają prawo do świadczeń, tak jak osoby ubezpieczone w Polsce. Także oczywiście jest to wyzwanie dla nas, ale to są osoby, które będą korzystały ze świadczeń opieki zdrowotnej, podobnie jak polscy ubezpieczeni. I tu to, na co chciałabym zwrócić szczególną uwagę, że tu oczywiście nie ma znaczenia jaka jest narodowość pacjenta, najistotniejszy jest jego stan zdrowia. Czyli jeśli stan zdrowia wymaga pilnego udzielenia świadczenia, to obojętnie czy jest to obywatel Ukrainy, czy obywatel Polski, to świadczenie musi być udzielone w trybie pilnym. A jeśli stan zdrowia na to pozwala, to obywatel Ukrainy zostaje wpisany w kolejkę, tak jak to nasi mieszkańcy.
Czyli krótko mówiąc, każdy uchodźca, który przybędzie z Ukrainy, musi się zarejestrować w systemie PESEL, żeby już korzystać z tej pomocy. Czy państwo udzielacie pomocy wszystkim, niezależnie od tego, jak już w systemie zostali z, no, sprofilowani?
Udzielamy pomocy wszystkim, ponieważ zdajemy sobie sprawę z tego, że proces wydawania numerów PESEL potrwa, także nie wszyscy te, od razu ten numer będą mieli. Także osoby, które przybyły do Polski po dwudziestego czwartego lutego, takie prawo do świadczeń już mają, niezależnie od tego, czy już ten numer PESEL posiadają, czy nie. Chciałabym tutaj jeszcze zwrócić uwagę na, na te takie udogodnienia, które z naszej strony yy, przygotowaliśmy dla obywateli Ukrainy. Przede wszystkim yy, teleplatforma pierwszego kontaktu, w skrócie zwana T P K, czyli takie, yy, taka możliwość porozumienia po godzinie osiemnastej w dni wolne od pracy, w niedzielę i święta, telefoniczna, telefoniczne udzielanie porad dla mieszkańców Ukrainy w języku ukraińskim, co jest niezwykle istotne. A poza tym działa infolinia Narodowego Funduszu Zdrowia dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu i tam obywatele Ukrainy mogą uzyskać informacje na temat zasad udzielania świadczeń w ochronie zdrowia i wszelkie informacje, które są niezbędne, żeby o taką pomoc się ubiegać.
Ja zapytam, chyba muszę o to też zapytać, bo wielu ludziom pojawia się z tyłu takie pytanie, ale ono czasem jest podsycane przez takie nastroje, już nie powiem z której strony inspirowane. Czy to nie jest tak, że także mieszkańcy Polski będą mieli utrudniony dostęp do służb medycznych przez to, że nas jest po prostu w systemie w pewnym momencie więcej? Czy może państwo zadba także o to, żeby tych środków nie zabrakło dla jednych i dla drugich?
Tak jak powiedziałam, te osoby nie będą traktowane inaczej jak, jak obywatele Polski, także trafią w kolejkę i będą czekali na udzielanie tych świadczeń. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że tych, tych potrzeb będzie więcej i dlatego myślę, że, że te udogodnienia dotyczące możliwości zatrudnienia osób, medyków, którzy przyjeżdżają z Ukrainy. Tu też infolinia Narodowego Funduszu Zdrowia tym osobom udziela niezbędnych informacji, jak wejść w ten system, jak, jak najszybciej móc zacząć udzielać świadczenia w naszych podmiotach. Oczywiście tu musimy pamiętać o tym, że wymaga to mimo wszystko pewnego okresu przygotowania do udzielania tych świadczeń, zrozumienia, jak funkcjonuje nasz system, no a także zdobycia tych umiejętności językowych. Ale myślę, że to też będzie duże wsparcie.
No my myślę, że jak Polacy przyjęli z wielką gościnnością właśnie ukraińskie rodziny, tak teraz także będziemy tutaj ten określony wysiłek wspólnie ponosić. Postawmy kropkę w tym temacie, bo chciałem zapytać jeszcze jedną sprawę. Ostatnio poszła, przyszła informacja także do mediów, że lubuskie szpitale będą miały więcej pieniędzy. Z czym to jest związane?
Związane jest to z oceną obecnej sytuacji. Agencja Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji po przeprowadzonych analizach uznała, że świadczeniodawcy, nie tylko szpitale, ale również pozostali świadczeniodawcy powinni otrzymać wzrost tych kwot, które są finansowane z Narodowego Funduszu Zdrowia i obliczono, że te kwoty powinny wzrosnąć o cztery i pół procent.
To może do tych kwot za chwilę wrócimy do szpitali, bo jeden ze szpitali ewidentnie o pieniądzach chce rozmawiać publicznie. Pytanie, czy rozmawia także o tym z N F Z-em, ale to może za chwilę ja do tego tematu wrócę, bo jeszcze jeden chciałbym temat z panią poruszyć. E-uzależnień. E-uzależnień, które w czasach pandemii chyba przybrały na sile. Rząd postanowił przeprowadzić pilotaż w kilkunastu już województwach, w tym województwie lubuskim, tego typu profilaktyki e-uzależnień. Jak u nas to się sprawdza, od kiedy działa? No i jak można do tego tematu także podejść, gdy ma ktoś problem z e-uzależnieniem? Z czym w ogóle się wiąże e-uzależnienie? Też musimy porozmawiać.
Program pilotażowy ruszył u nas od połowy stycznia tego roku i będzie trwał do połowy roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tak jak pan wspomniał, w jedenastu województwach jedenaście podmiotów uczestniczy w tym programie pilotażowym i między innymi jest to jeden podmiot z województwa lubuskiego, Lopit, który działa na terenie Zielonej Góry.
E-uzależnienia. No myślę, że to jest taki temat, z którym spotykamy się już od pewnego czasu, a na pewno ta sytuacja ostatnich dwóch lat i pandemii nasiliła ten problem. Wiemy doskonale, że dzieci i młodzież były właściwie no, siłą rzeczy przywiązane do tych urządzeń elektronicznych codziennie ze względu na zdalne nauczanie. No a poza tym doskonale zdajemy sobie sprawę, że już od pewnego czasu małe dzieci nawet widujemy z telefonami yy, komórkowymi, z laptopami, z tabletami i zaczyna to w pewnym momencie stanowić problem. Jest to uzależnienie, tak jak każde inne uzależnienie. W związku z tym trzeba mm, przede wszystkim sobie je uświadomić, no a potem starać się z nim walczyć. I w tym celu właśnie są prowadzone te y, programy pilotażowe. One mają znaleźć sposób i przetestować sposób y, terapii, która po przeprowadzeniu tego programu pilotażowego będzie już takim produktem, który wejdzie y, na co dzień do, do świadczeń, do koszyka świadczeń zdrowotnych.
A już się zgłaszają pierwsze osoby?
Zdecydowanie tak. Już w tej chwili mamy trzydzieści dwa dzieci, które uczestniczą w programie, siedemnastu rodziców, bo oczywiście też trzeba pamiętać o tym, że w takich terapiach uczestniczą również rodzice. No i kolejne sześć dzieci już jest wpisane w kolejkę, w związku z tym widać, że potrzeba jest. Nie potrzeba tu skierowania, to jest istotne, że jeśli ktoś ma już tą świadomość, czy rodzic ma świadomość, że, że w rodzinie jest taki problem, to warto do Lopidu się zgłosić.
Mhm. Warto także zgłaszać się, bo N F Z także udziela różnych informacji dotyczących i ma swoje infolinie nie tylko dla ludności ukraińskiej, ale także i polskiej, gdzie jakie świadczenia można uzyskiwać, jak rozumiem. Znajdziemy to na Państwa stronach internetowych.
Zdecydowanie tak. Zapraszamy na stronę.
No to jeszcze ten ostatni temat, o którym wspomniałem wcześniej. Chodzi o szpital w Zielonej Górze, a ten oto szpital w Zielonej Górze uznaje, że fundusz N F Z zabrał z kont szpitala ponad sześć milionów złotych, tak za ciężką pracę lekarzy i pielęgniarek, którzy ratowali życie Lubuszan. Dziękuję N F Z. I to są słowa Sebastiana Ciemnoczołowskiego, wiceprzewodniczącego Platformy Obywatelskiej w województwie, który jest głównym specjalistą do spraw rozwoju szpitala. Jak dodaje, także w funduszu rządzi myślenie bezdusznego urzędnika, który zapomniał, że żyjemy w nadzwyczajnych czasach, gdzie pewne procedury powinny być stosowane adekwatnie do sytuacji. Pani dyrektor, N F Z zabrał z kont szpitala sześć milionów złotych. O co tu chodzi?
Oj, tu może tak, postaram się w kilku punktach przybliżyć tą sytuację, ponieważ brakuje tu zdecydowanie większości informacji. Po pierwsze tak, ten zwrot to jest zwrot zaliczki, którą szpital pobrał w dwa tysiące dwudziestym roku i w momencie jak pobierał tą zaliczkę, doskonale wiedział, że jest to zaliczka na poczet niewykonanych świadczeń i że te, tą zaliczkę będzie trzeba odrobić w wykonanych, nadwykonanych świadczeniach.
Chociażby sam fakt tego, że okres spłaty był przedłużany kilkakrotnie, bo najpierw był to koniec roku dwa dwadzieścia, potem połowa dwa dwadzieścia jeden, koniec dwa dwadzieścia jeden, by ostatecznie przedłużyć ten czas do końca roku dwa dwadzieścia trzy, to też jakby dawało jasny sygnał, że jest to
Czyli szpital miał trzy lata na wydanie tej kwoty sześciu, dziewięciu milionów
na spłatę, spłatę tych zobowiązań w formie świadczeń, udzielenia świadczeń.
spłatę.
Pamiętajmy, że ta zaliczka była zapłacona w związku z tym, że szpital nie miał możliwości wykonania świadczeń w całości i dlatego z tej zaliczki skorzystał. To jest jedna rzecz, ta zaliczka. Druga rzecz, warto tu wspomnieć, że szpital w latach dwa dwadzieścia dwa dwadzieścia jeden wykonał ryczałt na poziomie dziewięćdziesięciu dwóch procent. Mimo to otrzymał ryczałt w całej wysokości, na czym zyskał nadwyżkę w kwocie siedemnastu i pół milionów. Do końca roku dwa dwadzieścia jeden, też musimy o tym wspomnieć, rozliczyliśmy ze szpitalem w ramach tych możliwości prawnych, które mieliśmy, nadwykonania na kwotę dwudziestu jeden i pół miliona. I o tym już niestety szpital nie mówi. Szpital miał możliwość spłaty tej zaliczki już w roku ubiegłym z własnej woli, w małych częściach, ale niestety tego nie robił i myślę, że też inne szpitale nie robiły tego. W związku z tym w rozporządzeniu znalazł się zapis, który nakłada na dyrektora oddziału obowiązek zaliczania nadwykonań na poczet spłaty.
Czyli de facto państwo determinuje ustawa, rozporządzenie w tym przypadku, które mówi, co trzeba zrobić, a państwo jesteście oskarżani o to, że zabieracie komuś coś z konta.
Zdecydowanie tak, ja zawsze mówię i zresztą te relacje tu ze szpitalem też są i rozmowy trwają. My zawsze jesteśmy skłonni do tego, żeby dyskutować, starać się znaleźć najlepsze rozwiązanie dla podmiotów, ale oczywiście w granicach naszych możliwości prawnych.
Mhm.
Tak? To jest to, co, co nas w jakiś sposób ogranicza. Jesteśmy urzędnikami, nie bezdusznymi urzędnikami, proszę mi wierzyć, ale urzędnikami i musimy opierać się na przepisach.
No właśnie, to pytanie jeszcze, jak ta sytuacja się skończy? Czy szpital uzna, no bo słyszymy, że szpital de facto na pandemii zyskał, a nie stracił w tym momencie określoną ilość środków. Państwo też prognozujecie kolejne środki dla szpitala na podstawie roku nie tego pandemicznego, gdzie było mniej świadczeń, tylko roku dwa tysiące dziewiętnastego, więc siłą rzeczy szpital nie jest stratny, tylko oddaje to, czego po prostu nie wykonał.
Yy, dokładnie tak, do czego się zobowiązał. Spłaca zaliczkę, do której, do której do tej spłaty się po prostu zobowiązał.
Czego się zobowiązał.
I tu chciałabym dodać, że oczywiście z pełnym uznaniem podchodzimy do tego, do tej ciężkiej pracy, którą szpital wykonał i inne szpitale oczywiście w tym okresie pandemii, yy, ale musimy też pamiętać, że te świadczenia były zupełnie odrębnie finansowane i za świadczenia covidowe szpital otrzymał dodatkowo sto czterdzieści pięć milionów złotych.
Mhm.
Także proszę brać pod uwagę całość sytuacji, a nie tylko wyciągnięte z kontekstu yy, spłaty zaliczki.
Mhm. A z czym to może być związane według pani? Szpital chciałby te pieniądze na coś jeszcze spożytkować?
Ja myślę, że na pewno. Tu nie ulega wątpliwości, że zarząd szpitala stara się działać w jak najlepszym interesie pewnie szpitala.
Albo tych ludzi, którzy są tam zatrudnieni, bo dodajmy, że także y, przedstawiciele jednej z partii tam znajdują zatrudnienie. No i, no i pytanie, na co te środki zostaną, zostałyby de facto przeznaczone, ale to już chyba rozmowa na odrębną, na odrębne spotkanie. Bardzo dziękuję pani za rozmowę. Moim państwa gościem była Ewa Skrbeńska, dyrektor Lubuskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia w Zielonej Górze. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Do widzenia.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.